Cześć kochani, dzień dobry. Przyszłam się z Wami przywitać. Wita Was Wasz ulubiony Ulis. Dzisiaj taki, um, taki look i słuchajcie, fopa z mojej strony. Nie naładowałam baterii do aparatu, um, więc bardzo prawdopodobne, że niebawem mnie przerwie. Eee, jestem właśnie na siebie trochę za to zła, ale już no nie sposób o wszystkim pamiętać. A słuchajcie, ten aparat jest taki, że bateria ładuje się w aparacie, czyli ja nie mogę korzystać z aparatu, kiedy on się, kiedy bateria się ładuje. Tu nie ma żadnej ładowarki. Muszę się na necie rozejrzeć za czymś takim, bo to jest po prostu głupiego robota. Mam dwie baterie i muszę czekać cztery godziny, aż one się naładują. Mm, w każdym razie przyszłam się z Wami przywitać. Dzisiaj akurat zależało mi na tym, żeby się z Wami pomalować, dlatego że dzisiaj będziemy ćwiczyć paryski look. Wymyśliłam sobie look na Paryż i słuchajcie, chcę sobie dzisiaj pomalować oczy tuszem do rzęs i chcę sobie zrobić kreskę. I myślałam, że wiecie, sobie na spokojnie posiedzimy, pogadamy przy tym i pośmiejemy się z mojego robienia kresek, bo umówmy się, wprawy to ja nie mam za grosz, ale kiedyś robiłam kreski codziennie takim eyelinerem i nie pamiętam, to chyba był z Wibo, że on był taki odkręcany i miał taki pędzelek. Był cudowny, natomiast teraz mam liner w pisaku i jest bardzo cienki. Eveline Variete. Ostatnio jedna z Was mnie poprawiła, że nie czyta się Variette, tylko Variete przez jedno T. Więc słuchajcie, staraj, staram się e, mówić dobrze, a jak coś, to mnie poprawiajcie dalej, bo wiecie, już się przyzwyczaiłam, żeby mówić z E, to teraz jeszcze się muszę przyzwyczaić, żeby z jednym T. Ale mam nadzieję, że damy radę. Mam ze sobą herbatkę w kubku z Polski. Tak jak Wam mówiłam, mm, co, co Wam mówiłam? Yy, że staram się ograniczać kawę i dobrze mi to, dobrze mi to idzie i dobrze mi to robi. Wiecie, jesień sprzyja temu, żeby po prostu sięgać po herbaty, po coś ciepłego do picia. Niekoniecznie musi być to kawa. Yy, I słuchajcie, co w dzisiejszym vlogu poza paryskim makijażem, którego nie zobaczycie, jak wykonuję, bo pewnie padnie mi aparat do czasu kresek. Yy, dzisiaj zrobimy sobie taką bieżączkę, takie ogarnianie codzienności. A słuchajcie, jestem przytłoczona tym, ile tego mam. Dlatego, że mieliśmy małą awarię w łazience. I mieliśmy wiercenie na wszystkim i jakby to nie miało tak być. No ale wyszło jak wyszło, nie było wyjścia i absolutnie na wszystkim jest pył, na każdym kosmetyku.
No po prostu na wszystkim. Mm, więc muszę dzisiaj ogarnąć łazienkę, ale tak ultra dokładnie, bo po prostu no, mi ten pył przeszkadza, tak, no jest bałagan. E, muszę złożyć pranie i mam trzy czy cztery suszarki prania, słuchajcie. Chcę ten graciarnik stąd yy, wyautować, to w końcu ogarnąć. Mamy zmywarkę do załadowania, do wyładowania cztery razy. Mm, mycie ręczne, a dzisiaj nie ma Krzyśka. Krzysiek jest dzisiaj, słuchajcie, zajęty i po pracy, raz, że jest w biurze, a dwa, że po prostu po pracy nie wraca prosto do domu, więc ja muszę jeszcze wyprowadzić Mańka później. No, także dzisiaj taki dzień. Jest dużo takich, wiecie, pierdół, dużo małych obowiązków, ale jak to się nawarstwia, no to po prostu na tym wszystko schodzi, także oczywiście, że się rozładował aparat, natomiast tak wygląda mój paryski look. Słuchajcie, te kreski są tak krzywe, że dobrze, że jest tusz do rzęs. No ale co, mam czas poćwiczyć. Podładowałam trochę aparat i przyszłam pokazać Wam ten makijaż. Powiem Wam szczerze, że jestem zaskoczona. Jest turbo krzywy. I tak, zrobiłam makijaż do sprzątania. W każdym razie podoba mi się. Tu wszystko jest już otwarte, gotowe na mnie. Proszę bardzo, zmywarka też. W każdym razie podoba mi się. Dajcie koniecznie znać, jak Wy mnie taką widzicie. Czy tak, czy nie. Tu chyba mi się już coś zmierzwiło. W każdym razie, słuchajcie, zaczynam ogarnianie mieszkania, bo mam tego naprawdę sporo. No a wiadomo, im wcześniej zacznę, tym szybciej skończę, także jadę tutaj, ustaliłam sobie hierarchię. Najpierw ogarniam kuchnię, wstawiam zmywarkę, wyciągam zmywarkę, ogarniam blaty, wszystko ma być czyściutkie. No a później atakuję łazienkę, bo z tym zejdzie mi trochę czasu, nawet nie wiem, czy będę nagrywać. Powiem Wam szczerze, że tam jest tyle do roboty, że ja nawet nie mam ochoty tam brać aparatu, tylko po prostu chcę się skupić na robocie. No i później przyszła kryska na matyska, będziemy ogarniać e, tą moją witrynkę, szafkę z torebkami, bo tam po prostu jest bałagan. Stwierdziłam, że nawet te letnie ubrania, które są niepoprasowane, których nie noszę, mm, mogą poczekać na porządki szafy w szafie nieuprasowane, bo wiecie, ja nie będę tego prasować, jak, e, jak prawdopodobnie tego już teraz nie nałożę. Natomiast z porządkami szafy też musimy sobie poczekać, dlatego że wczoraj w Warszawie było dwadzieścia sześć stopni. Autentycznie było gorąco. I co, no nie wiem, słuchajcie, nie, nie wiem, ja w tych rzeczach już nie chodzę, w większości tych rzeczy już nie chodzę. No ale nadal korzystam z niektórych letnich, więc może częściowo je schowam. Nie wiem, nad tym muszę się zastanowić. Na pewno dzisiaj tego we vlogu nie będzie, dzisiaj sprzątania nie będzie, mm, ale właśnie może, yy, może, może jeszcze jakoś by nam się udało na dniach. No zobaczymy, muszę się zastanowić. W każdym razie no plan na dzisiaj jest dość napięty. Jak widzicie, tu się z każdej strony dzieje. Jedziemy z tematem. I y, przebitki, czas start.
Wiecie co, pozawieszałam to. Mm, widać chyba w jakich kolorach ja się najbardziej lubuję. Beże i biele. No i trochę też czerni. Eee, przyznam wam szczerze, nie sprawia mi przyjemności patrzenie na tą szafę. Eee, to trzeba wyprasować. Bo jak to ma tak wisieć, no nie, straszne uczucie chaosu to wprowadza i bardzo mi się to nie podoba, dlatego myślę, że na dniach odpalę sobie jakiś piętnastogodzinny filmik na YouTubie i po prostu to wyprasuję, bo ja nie, no nie, nie mogę na to patrzeć, słuchajcie. Także tak na ten moment wygląda moja szafa, ale teraz ja już to poczułam zdecydowanie porządki bliżej niż dalej. Teraz czas jeszcze tutaj to ogarnąć. Tam moja fu, Eli, fur, nie, Elizabeta Frankinowa mm, czeka na jesień. Żelazko śmiało można schować, także no trochę, trochę ruszam do przodu, słuchajcie, z tym.
No i dobra, kochani, na razie jest tak. Szkoda, że ta torebka nie mieści mi się tutaj w ten kwadrat. Mm, wiecie co, myślę, że tutaj jeśli chodzi o garderobę jesienno-zimową, to ja tej y, torebki nie będę, że tak powiem, tutaj wystawiać. Natomiast y, raczej ją schowam. E, plus tutaj będzie się musiała jeszcze zmieścić Furla i Elizabeta, więc nie wiem jeszcze, jak to zagospodaruję, bo one się też nie mieszczą tutaj w tych kwadratach. Chyba że je po prostu postawię tak, wiecie, w ten sposób bokiem, to wtedy się wszystkie idealnie zmieszczą. To jest moja ulubiona torebka, a w sumie teraz nie wiem, bo zapomniałam, że mam tę. W każdym razie to jest moja prawie najstarsza torebka Corsa i ona, słuchajcie, ma, żeby was nie okłamać, dziesięć lat na pewno. Jest w cudownym stanie, poza tym, że tutaj troszkę te rączki się... Zobaczcie na tą skórę, to jest skóra Saffiano. Uwielbiam tę torebkę, co prawda rzadko w niej chodzę. O Jezu, nieważne. Rzadko w niej chodzę, tam jest jeszcze klucz dziewiątka i trytytki. Um, bo jak wybieram torebkę, to albo dużą tote bag, um, furlę tamtą ogromną, do której mieszczę wszystko, albo najczęściej tę, tę lub tę. Reszta to są takie wizytowe, powiedziałabym, bardziej wieczorowe. Z tą niedługo będę musiała się rozstać, to jest torebka z Zary, ona też ma milion lat. Mm. I powiem wam, że widać tutaj, no ona już nie wygląda dobrze. O, widzicie? Tutaj jest już podniszczona. Prosiliście mnie w którymś y, live'ie o film z moimi torebkami i taki film się pojawi. Tu nie ma moich wszystkich torebek, natomiast bardzo mi się to kolorystycznie podoba. No jak nie będzie tego pudła, tylko tutaj <laughs> będzie stała torebka, to będzie jeszcze lepiej. Natomiast na ten moment wygląda to w ten sposób i jestem usatysfakcjonowana. Dobra, znalazłam rozwiązanie, bo mi się tam to gryzło, że to była taka czarna. No stoi tak. No. Ale jest porządek. To ile tam było kurzu, tego w ogóle nie było widać. Bardzo się cieszę, kapelusze są na górze. No i tak to wygląda na ten moment. Powiem wam tak. Jesienny anturaż i zimna kawa. Słuchajcie, znowu <laughs> zrobiło się duszno. Wkurza mnie ta pogoda na maksa. Ja nie mam nic do lata, ale jak jest, nie wiem, w lipcu. Także ja dzisiaj, słuchajcie, mam kaweczkę rozpuszczalną, bo nadal wykorzystuję i wykańczam wszystko, co mam. I miałam po prostu resztkę na ostatnią kawę, kawy rozpuszczalnej. I mam z mlekiem, bo ostatnio, słuchajcie, mleko kupiliśmy, wiecie kiedy? Jak jechaliśmy na działkę i tam do któregoś przepisu potrzebne było mleko albo do zupy pieczarkowej. No nie wiem, w każdym razie, słuchajcie, to mleko stoi i stwierdziłam, a to sieknę dzisiaj taką kaweczkę. Ładna mi wyszła, ten spieniacz to jest wariat, słuchajcie. No słuchajcie, motywacji do sprzątania łazienki nadal nie znalazłam.
Ale wypiłam kawę, idę się za to zabiorę. Kojarzycie tekst Zjedz tę żabę, czyli najgorszą rzecz robimy na początku. Ja już dzisiaj zrobiłam tak naprawdę wiele z tych rzeczy, które sobie założyłam, ale to jest dla mnie właśnie ta żaba. Strasznie, jak o tym myślę, nie chce mi się w ogóle za to zabierać, ale słuchajcie, już jak ogarnę łazienkę, to tak naprawdę pozostanie mi tutaj w salonie ogarnięcie powierzchni płaskich wyżej niż podłoga, jeszcze ogarnięcie zwierzaków, miejscówki do jedzenia, bo tam wiecie, się kruszy cały czas, ile razy bym tam nie, nie sprzątała, to tam trzeba sprzątać znowu. No i chcę wyjechać dużym odkurzaczem, żeby ładnie poodkurzać i żeby umyć podłogę, żeby było już wszystko, wiecie, tak świeżo, bo jednak tego pyłu w łazience trochę jest. I widziałam super patent, chciałam powiedzieć na TikToku, ale ja nie mam TikToka, na Insta Stories, że słuchajcie, dziewczyny myją płytki w łazience mopem. I to jest super pomysł. I ja zamierzam to zrobić. Najpierw czystą wodą, ym, mopem po prostu przemyję całe ściany. I to będzie to, o co mi chodziło. I to będzie szybkie i nie trzeba będzie machać. Co prawda wszystkie kosmetyki, wszystko co tam stoi, trzeba umyć. Mm, no ale wiecie, już jak to będzie zrobione, to raz, że będzie odświeżona, dwa, że nie będzie tego pyłu wszędzie, także <sighs> przebieram się, słuchajcie, w koszulkę, bo jest mi gorąco, wypiłam kawę zimną, ale nadal jest mi gorąco, więc um, działamy. Działamy, nie ma co tego odkładać i przekładać, bo samo się nie zrobi. Lesiek tutaj jest umęczony, umęczony, on ma, on ma ciężkie życie, więc no tak, on odpoczywa. To jest genialne, słuchajcie, to jest absolutnie genialne. Mycie płytek mopem, w sensie na ścianie, to jest jakiś life changer, absolutnie jestem pod ogromnym wrażeniem. Ja, słuchajcie, jak myślałam o tym wcześniej, nie będę ukrywać, myłam te płytki raz czy dwa. Mm, Jak myślałam o tym, że mam znowu iść po drabinę i znowu się z tym siłować, napocić, zmachać i oczywiście, że to mycie płytek mopem nie jest tak dokładne, natomiast to jest ich odświeżenie, przetarcie z kurzu. I słuchajcie, poszłam na grubości, bo umyłam od razu okno od zewnątrz, od środka, framugi, wszystko. Mm, tak naprawdę jedyne, co mi zostało w łazience na ten moment, to odkurzenie i umycie podłogi. W łazience pachnie czystością. Mm, mam wręcz wrażenie, że pojaśniało i nie wiem, czy to od okna, czy od tych płytek. Umyłam em, wszystko. Wszystko tam wymyłam. Każdy kosmetyk, który stał, e, każdą powierzchnię płaską, kinkiet, em, wannę, szybę, wszystko totalnie. E, jestem bardzo zadowolona. <coughs> Aż się zakrztusiłam. Ale nie ukrywam też, że jestem cała mokra, słuchajcie. Nie szanuję takiej jesieni, nie lubię tego. Chodzi klima. To jest dla mnie już too much. Ja tego nie rozumiem. Natomiast z tego, co sprawdzałam w pogodzie, to pojedyncze dni mają takie być. I słuchajcie, byłam na takim szybkim, powiedzmy, fizjologicznym spacerze z Mariuszem i on ział, a asfalt, bo zawsze sprawdzam, asfalt, chodnik, był gorący. <sighs> Tak, więc chciałam się Wam pochwalić, ale zgłodniałam i przyszłam sobie, właśnie słyszeliście wcześniej mikrofale, bo odgrzewam sobie te warzy- warzywa pieczone, które robiliśmy w poprzednim vlogu, w którym był też meal prep, właśnie po to, żebym mogła się skupić na innych czynnościach. Got- o, chodź, pokaż się, super jesteś. Gotuję sobie makaron i do tego dam zimną burratę i wracam do roboty. No myślę, że tak naprawdę najgorsze za mną i powiem Wam, że miałam w trakcie takie, nie założyłam rękawiczek i kocham hybrydy. Ja wiem, że za parę lat być może okaże się, że to bardzo szkodzi. No, no wiem, no, ale kocham hybrydy. Niektórzy palą papierosy, niektórzy piją alkohol, a nie można mówić tych słów pewnie. Niektórzy jeszcze coś innego, jakieś łyki, narko, nie? A ja mam hybrydy, koniec, kropka. Mm, co mi jeszcze zostało w łazience, tak jak mówiłam, podkurzać i umyć podłogę. No i w całym mieszkaniu. Jeszcze tu w salonie chcę ogarnąć, słuchajcie, chcę wszystkie, tak jak Wam mówiłam, powierzchnie płaskie wymyć. Mm, super są te chusteczki nawilżane do mebli. Albo z Rossmanna, albo z Lidla. Mam i takie, i takie, i obie wersje sprawują się super. No i później właśnie odkurzenie wszędzie i umycie podłóg. Powiem Wam, że padam, ale jestem turbo zadowolona z siebie, bo jeszcze dzisiaj akurat ja mam wyjście dłuższe z Mariuszem, więc myślę, że do tego czasu się ogarnę z tym wszystkim. Poza tym musi się trochę ochłodzić. I co jeszcze chciałam powiedzieć? A, że zmotywowało mnie to, słuchajcie, faktycznie do umycia szyb, okien i ram okiennych w całym mieszkaniu. I nie wiem, czy na przykład, bo ja robiłam wiosną czy jesienią tamtą.
Także zajmowałam się pomieszczeniami. I to było super, tak jak dzisiaj totalnie zajęłam się łazienką. Oczywiście, tak wiecie, z, na szybko, klasycznie posprzątam każde pomieszczenie, natomiast dzisiaj się turbo zajęłam łazienką i to i widać ten efekt. Tak samo zechcę się zająć sypialnią, umyć te okna, ramy. I tak powiem Wam, że teraz mam spaczenie, bo już chodziłam i patrzyłam w mieszkaniu i tak samo ramy z tego okna i balkonu w salonie. Też już widzę, że one wcale nie są czyste, więc też się będę musiała tym zająć. No i idą powoli te jesienne porządki. Niech kurde tylko trochę te temperatury spadną i faktycznie będzie jesienne sprzątanie, bo pytaliście mnie o to. Ja mówiłam, że ja sprzątam na bieżąco, ale jednak już teraz po tym jednym oknie widzę, że ja potrzebuję tego sprzątania, więc tutaj już Wam zapowiadam, że na spokojnie, powoli będziemy sobie sprzątać. Także tyle ode mnie, słuchajcie. Lecę się napić wody, czekam aż mi się ten makaron ugotuje. Ten obiad nie wygląda ładnie, ale pokażę Wam to samo życie. No i co? I nie osiadam na laurach, bo ja, słuchajcie, mam tak, że jak się zasiedzę, a to zacznę odpisywać na komentarze, a to zaraz jakiś montaż, bo umówmy się, ja teraz naprawdę mam co montować, to ja po prostu przepadam na kilka godzin, więc nawet nie odpalam komputera, mm, tylko zjem na szybko i, i działam dalej, bo dni są teraz dużo krótsze. I nie ukrywam, <laughs> że to mnie denerwuje, że poranki zaczynają się, jasne poranki zaczynają się dużo później, dni się kończą dużo szybciej, a jest kurczę tak gorąco, że nie ma kiedy skorzystać jeszcze z tego słońca. Ale już słuchajcie, więcej nie narzekam na pogodę, no ale nie sprzyja mi ona, jeśli chcę się tak mega dokładnie sprzątać. Tak jak mówię, chodzi klimatyzacja, październik klimatyzacja. No ale nic. Mm, dobra, czekam na ten makaron. E, odzywam się do Was później. Już nawet nie wiem, czy będę to nagrywać, bo tak się szybko dzieje, że już nawet nie pamiętam, co Wam w łazience nagrałam, ale jak się zajęłam tym oknem, tak przepadłam. Ale mycie... A, po co przyszłam? pięć minut gadam. Mycie płytek mopem. Jezu, Jezu. Nie wiem, czy tylko ja tego nie znałam, ale jeśli ktoś z Was też, mega Wam polecam. To jest ogromne ułatwienie, oszczędność czasu, sił. I to wiecie, to można... O, makaron! To można robić regularnie. Dobrze, idę już. Jestem już za obiadem, tak się słuchajcie śmieję, że to jest odpowiednik tej, tego kremu z pieczarek paskudnego. I ten obiad wygląda tak samo brzydko, ale nie o tym. Jest przepyszny, absolutnie jest przepyszny, bo już troszeczkę próbowałam. I wiecie co, przypomniało mi się, bo parę razy ktoś mi zwrócił uwagę, że ja jem bardzo duże porcje. I jakby abstrahując już od tego, że ktoś mi próbuje liczyć kalorie, że nie ma pojęci, pojęcia co do tego, ile ja mam aktywności, ile tych posiłków jem, to już jest nieistotne, nie o to mi chodzi. Ja Wam bardzo polecam, nie wiem, czy ktoś tutaj z Was był kiedyś na redukcji, ale bardzo Wam polecam jedzenie objętościowe, ta porcja jest spora. Natomiast słuchajcie, tutaj siedemdziesiąt procent spokojnie, jak nie osiemdziesiąt procent to są warzywa. I to jest idealne, bo dostarczamy dużą porcję warzyw. Porcja też jest większa, dzięki czemu najadamy się.
No i wilk syty i owca cała, aż się ślinie, także słuchajcie, idę. Dałam sobie pół buraty, bo stwierdziłam, że um, drugie pół wykorzystam jutro dokładnie w takiej samej wersji, także idę jeść i walczę dalej. No dobrze, moi drodzy, jak widzicie po świetle już jest inaczej. Wróciłam właśnie ze spaceru z Mariuszem. Zjadłam kolację, zaraz sobie robię rumianek. W ogóle ostatnio piję codziennie. No, naprawdę, codziennie piję rumianek. Nie wiem, czy widzę jakąś zmianę. <laughs> Natomiast yy, tak, przychodzę się już pożegnać. Powiem Wam szczerze, że jestem już zmęczona. To był pracowity dzień. Mm. Ale lubię, jak się coś dzieje. Dajcie koniecznie znać, jak podoba Wam się Magda w kreskach. Może wyobraźmy sobie, manifestujemy sobie równiejsze kreski. Będę, słuchajcie, teraz codziennie chodzić w kreskach, testować um, i ćwiczyć. Także mam nadzieję, że odbiór takiej mnie wymalowanej w porównaniu z tym, jak się noszę, nosiłam być może na co dzień. Ciekawa jestem, jaki właśnie będzie odbiór. Dobrze, kochani. Kończę! Jutro kolejny aktywny dzień. Dziękuję Wam za dzisiaj. Zostawcie kciuka w górę, jeśli dzisiejszy film przypadł Wam do gustu. I wiecie co? Powiem Wam coś. Jak mnie nie subskrybujecie, to pamiętajcie o subskrypcji kanału. Was to nic nie kosztuje. Ja Wam niczym nie spamuję. Natomiast mnie to bardzo motywuje do dalszej pracy, bo ja wtedy po prostu widzę, że kanał rośnie. No i mnie to motywuje. Do następnego filmu, kochani. Pa!